Siemano, zapraszam wszystkich do oglądania Funny Moments gildyjnego z Dragon Survival. Zachęcam do zostawienia suba, łapki w górę, napisania jakiegoś ciekawego komentarza i to tyle. Zapraszam do oglądania.
Nie no, szczerze mogło być więcej.
Kupiłem teraz kurwa kolejny.
Gej, bo ja zostawiłem z geja na chwilę, żeby pójść z tobą pogadać o tym, co się stało ostatnio. No debil ten, o.
Ty, ale czemu mi perła HP zabrała? Jebana dziwka, pół HP mi zajebała, bo mi tyle zostało.
Boskie ciało, gdy szczęka opada na raz. Obok ciebie przechodzą źrenice, jak dzisiaj księżycem.
Gonią mnie pomocy, chłopaki!
Tak, to ryja!
Chłopaki! We dwójkę pomocy! Pomocy! Kurwa, spadłem, umarł! No kurwa.
A nie, to sorry, ogólnie im kazał mówić do niego, do siebie tatusiu.
Ej, skurwysyn mnie go... Aaaa, jakiś tu jebany Zostaw mnie! Zostaw mnie! Dobra, jest!
Dobre, dobre!
Ej,
jest sześciu! Sześciu, sześciu!
Ale chodź, ale od tyłu mnie zrobisz. Chodź. Ja nie wierzę, ale wytrych. Ja. Dobrze. Ej!